I yo, what's up, MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale. Tak jest, oficjalnie rozpoczęło się i jesteśmy w sezonie takich zwanych teaserów zombies i w tym przypadku tak jest. Mamy ogromne informacje oficjalne, prosto w sumie od Activision, jak i tutaj, wiadomo, głównie prowadzącego tą, tą całą grę, tą całe Zombies, Sledgehammer Games, tą całą, powiedzmy, grę, jako także Treyarch, także mamy ogromne informacje na temat właśnie eventów, które się tak naprawdę podziały w Cold Warze, tak naprawdę kilka takich ciekawych wyjaśnień. I oczywiście przed nami jest ten gość, czyli Edward Richtofen, który oczywiście oficjalnie się nazywał, wiadomo, tutaj w Cold Warze jako dyrektor Edward, tak, Edward Richtofen, który początkowo był oczywiście w historii Eteru, jak i teraz mamy tę całą, powiedzmy, tą nową historię, tak, tak zwanego Mrocznego Eteru, który oczywiście jest współdzielony z Cold Warem, Vanguardem, no i teraz z M W Z, czy też W M Z, e, czy też po prostu Modern Warfare Zombies. Także rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie w górę. No i co? Lecimy, ponieważ zombies czekają. A więc tak jak to było w przypadku oczywiście marketingu całego eventu, tutaj, który był w Modern Warfare, e, wiadomo, w Warzone, jak i w Modern Warfare tutaj, jeśli chodzi o reveal całej, całej gry, tak, <clears throat> w sezonie piątym, no to wiadomo, było to podobnie, wysyłało oczywiście nam informacje e, tutaj Makarow z S M S-ami i tak dalej. W tym przypadku nie wiemy, kto jest tym tutaj e, nieznanym dzwoniącym, a raczej nieznanym, który nam wysyła te S M S, lecz jak kilka tutaj rzeczy wyślecie pod dany numer, który w sumie potem pokażę na ekranie, otrzymacie kilka informacji na temat Requiem, na temat danej sytuacji, od dyrektora same informacje, także bardzo ciekawe. W sumie, no tak naprawdę przejdźmy od samego zdjęcia, które oferuje nam bardzo dużo informacji. A więc moi drodzy, wczoraj, czyli tutaj osiemnastego września, ponieważ jestem oczywiście trochę spóźniony, wy to widzicie pewnie dwudziestego dopiero, tak czy inaczej, jest to pierwsze zdjęcie, które oczywiście oficjalnie otrzymaliśmy od Call of Duty i jak widać mamy tutaj telefon, mamy mapę, tak, który tu już oczywiście gracze Warzone spekulowali, że to jest nowa mapa, która oczywiście będzie na premierę dopiero piątego grudnia, a dlatego, że piątego grudnia rozpoczyna się sezon pierwszy, tak, w Call of Duty Modern Warfare trzy, ale do tego oczywiście widzimy tutaj znaczek Omegi, więc od razu wiadomo, że tutaj mamy potwierdzoną Omegę. Ci, co nie wiedzą, kto to jest Omega, to była oczywiście tak zwana kategoryzowana zła frakcja tutaj w oczywiście Cold Warze, tak, w dwa tysiące dwudziestym, ale no do końca ona nie była zła, ale no można tak, tak pseudo uznać, tak? Oczywiście w Modern Warfare trzy, czy też Modern Warfare Zombies, czy też M W Z, czy też, jak już <laughs> mówiłem wiele razy, M W Z, e, będziemy mieli właśnie nową frakcję, która się będzie nazywała Terminus, Terminus Outcomes, która oczywiście e, będzie, będzie oczywiście próbowała, wiadomo, tutaj zdobyć e, kryształy, w sumie zdobyła kryształy, ostatnie resztki kryształów, aby, wiadomo, zbudować z tego broń e, tutaj chemiczną, także taką, powiedzmy, bardzo groźną dla świata, więc to jest taki ogólny namiastka taka fabularna i my jesteśmy tutaj, powiedzmy, ekipą, która ma to powstrzymać. Czy będziemy grali jako Requiem, czy będziemy często, często Requiem, czy może będziemy Omegą? Tego jeszcze nie wiemy, ale czy to tu widzimy? Widzimy tak, że mamy tutaj dziennik re, e, raportów Omegi, jest to tysiąc osiemset tysiąc, sorry, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, tutaj bardzo jest słaba rozdzielczość, więc zbytnio tego nie widać, lecz tak, to mamy także, także jakąś broń i tak dalej, więc to jest taki pierwszy teaser, który nam pokazuje, jest Omega, mamy daną mapę i też mamy w sumie te tutaj dane miejsce zaznaczone i te dane miejsce właśnie zaraz wam pokażę w sumie tak dosłownie z pierwszej osoby. A oto, moi drodzy, kolejny teaser, który jak zresztą widać, to jest właśnie te skrzyżowanie, które jest tam na mapie pokazane i zakładamy, że to oczywiście jest teaser trailera, który oczywiście się odbędzie, przypominam, piątego października na evencie ogromnym, gdzie będzie oczywiście reveal integracji tutaj Warzone'a, jak i multiplayer, wiadomo, nowej funkcji i tak dalej, cały reveal map, wszystkiego, funkcji gameplayu i tak dalej, no i przede wszystkim zombies, tak jest, zakładam, że będzie jakiś taki cinematic wprowadzający lub po prostu jakiś trailer ogólny, więc zakładam, że to jest ogólnie nie z gry, a z może cinematika w grze, albo po prostu ze samego trailera, więc jak widzicie, mamy tutaj żołnierzy, żołnierzy, które są w jakiejś dosyć chaotycznej tutaj, e, powiedzmy, rozróbie, gdzie mamy palący się samochód, który jest wywrócony, mamy żołnierzy, którzy biegną, tutaj mamy żołnierza, który, wiadomo, e, klęka, <laughs> tak można to powiedzieć, mamy także L T V powracające oczywiście z D M Z, jest to oczywiście, e, pojazd tutaj opancerzony z wieżyczką, więc brzmi to ciekawie, e, zakładamy, że to jest taki, e, wiadomo, vibe nocny, bo zresztą widać, nie wiem, nie wiem, to raczej tak, raczej tak, to jest y, noc, więc nie ma żadnej aktyw-, wiadomo, nanowizji, czy jak tam się nazywa, wiecie, e, więc no, brzmi, brzmi to ciekawie, lecz zakładamy, że to raczej nie będzie gameplay, gameplay raczej będzie w formie dziennej, a może będzie, wiecie, wiecie, może będzie dzień i noc, nie, nie mam pojęcia, ale takie, wiadomo, małe spekulacje ode mnie, lecz pokazuję wam tutaj, co ja widzę, e, i naprawdę wygląda to bardzo intrygująco, co nie? No i ostatni, moi drodzy, teaser, który tutaj otrzymujemy od żołnierzy, którzy powiedzmy są w trakcie misji i tak dalej. E, Uncontained incident report, origin known local servers unresponsive, Langley wants to, uh, wants you on this with me. To jest jakiś w ogóle Langley, to jest jakiś gość, niby. E, local comms are all noise. One credible lead. Need to get a fence around this before it goes wide. S S O S G. Więc to jest jakaś nasza dana frakcja, która potrzebuje jakby tutaj, e, pomocy i tak dalej. No nie, to jest takie oczywiście bardzo kryptyczne, mamy nie wiedzieć dosłownie, o co to jest, o co tu chodzi, bo to jest wyjęte spod kontekstu, lecz tak, to jest oczywiście, co otrzymujecie w S M S-ie, e, jak piszecie tutaj, e, wiadomo, Requiem i tak dalej. Co my przejdziemy do kolejnego teasera. No i moi drodzy, jeden z największych dzisiejszych właśnie teaserów, on wyszedł dzisiaj, dziewiętnastego, jak to nagrywam. Jest to ogromne tutaj potwierdzenie, chociażby Requiem, jak zresztą widać, mamy Weavera, mamy Grave, e, Grave, <laughs> doktor Grey, <laughs> e, mamy także Carvera i zakładamy, że tu jest Strauss, lecz jest ucięte. I oczywiście mamy tutaj, e, zombie, no samego zombiaka z Cold War, to w sumie jest nawet ta sama scena z Cold War, gdzie oczywiście, e, grupa tutaj, e, Omega w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym pi-, albo piątym, tak, weszli do oczywiście tajnego bunkra i znaleźli tutaj eteryczną, e, formę zombiaków i tak dalej, którzy, e, wyszli z portalu i tak dalej. E, wiadomo, tam zaginęli ci żołnierze, tak zwani N-Zombies, już nie dokończę, wiadomo, N słowa, ale no, mamy także notkę bardzo ciekawą. If they are real, they, they will, e, they will show us? Nie mam pojęcia, co tu pisze, bo jest tak dziwne napisane. If they are real, they will be, be coś tam. Ad, nie wiem, nie wiem, tak wygląda jak ady, nie? E, więc no. Jeśli są prawdziwi, będą Nie mam pojęcia, ale jest podpisane Z. Dajcie znać, co wy tutaj widzicie. Ja widzę tutaj sporo dziwnych pikseli. Jest podpisane jako Z e, i to jest niby tutaj perspektywa złego gościa, tak? E, tutaj, więc to jest też ciekawe, ponieważ Z to mógłby być chociażby Imran Zakhaev, tak? Zakhaev, który był w serii Modern Warfare, czy też w Cold Warze, tak? W samej kampanii, więc e, no tutaj w tym zresetowanym uniwersum, które oczywiście mamy nie Ether, a mroczny Ether, mógłby żyć, prawda? Tutaj wiadomo, wszystko jest możliwe. Oficjalnie on umarł w dwa tysiące jedenastym w starej serii Modern Warfare. Oczywiście cały, powiedzmy, Black Ops cztery wszystko zresetował, ponieważ, jak wiecie, Nikolaj zresetował cały, cały tutaj, e, no, zresetował całe uniwersum, tak, żeby Samantha mogła sobie żyć. A propos Samanty, tyle wiemy, że oczywiście jest w Eterze i czy ma się dobrze? Tego nie wiemy. Jak, jak pamiętacie, pod koniec oczywiście endingu Forsaken, Samantha się poświeciła, aby pomóc, aby powstrzymać raczej ogromnego tutaj stwora z Eteru, e, którym był Zajchow, tutaj, e, no wiadomo, który się przestraszył w ogromną e, tutaj e, tą bestię eteryczną, już nie pamiętam, jak ona się nazywa lorowo, e, lecz no, brzmi tutaj ciekawie, ponieważ fabuła ogólnie tak się trochę dziwnie zakończyła, wiadomo, zostawiła taki trochę duży cliffhanger i oczywiście cały Edward, plan Edwarda Richtofena, czy też dyrektora, powódł się zgodnie z planem, czyli tutaj oczywiście pozbył się Maxis, e, wiadomo, wykiwał Ome-, tutaj Omegę, no i pozbył się, powiedzmy, tutaj Requiem, którym się wysługiwał już od wiele dawna, ponieważ to była ona stworzona, żeby powstrzymać tutaj, e, wiadomo, całe zło, które wystąpiło na świecie, więc wiadomo, tutaj jak się miał wejść w fabułę całą Cold Warową, to jest ona naprawdę, naprawdę bardzo poważna. Mimo że się nie wydaje, to jest bardzo mocna, ponieważ tak naprawdę ona się opiera na całym właśnie planie, e, właśnie Edwarda Richtofena, który próbuje uratować swojego, wiadomo, biednego, prawdopodobnie pseudomartwego syna, tak? Który, który wiadomo, zagubiona dusza w eterze, więc tutaj wiadomo, był intel na ten temat, więc jakby dajcie w sumie znać, jakbyście chcieli na ten temat rozgadać, bym mógł oczywiście oficjalnie tutaj zrobić <laughs> oddzielny film na ten temat e, ty, tych całych, e, wiadomo, e, tutaj fabularnych plot twistów, które są bardzo ważne i tak jakby ludzie przeaczają, co nie? E, więc no. Więc dajcie znać, jakbyście tutaj chcieli to widzieć. A no i a propos tutaj kończąc, także mamy ponownie mapę, która będzie w Warzone prawdopodobnie, ale pierw oczywiście będzie na premiery dziesiątego listopada, gdy gra wyjdzie w Zombies tylko, tak zakładamy. E, jak widać, mamy tutaj jakieś kropki, kwadraty, X, nie mam pojęcia, co to ma oznaczać. Tu mamy też jakąś sztukę, którą taka czcionka jest, że nawet nie rozczytam. We are, coś, co tam pisze, nie wiem, jakiś tutaj teker, nie mam pojęcia, co tu pisze, jest to bardzo zablurowane, lecz dosyć ciekawe, dosyć ciekawe, e, że tutaj mamy te postacie i tak dalej. E, czy będziemy mieli możliwość tymi postaciami zagrać, nie mam pojęcia. Tu mamy też teren, który wygląda dosyć, e, nie wiem, jakbym go już kiedyś widział, ale może dlatego tak mi się wydaje, bo widzę blueprint, wiecie, jest na niebieskim, co nie? E, więc no, zobaczymy. Tu już jeszcze, jeszcze mam dodatkowo scenkę z Cold War'a, tak? Jak tutaj, wiadomo, znaleźli właśnie w tym czterdziestym piątym tą całą eteryczną maszynę, Die Maschine, także no. Jak pamiętacie, ostatnio co widzieliśmy na Cold Warze, był to właśnie Ravenow po pięciu latach. I tak, te notki, które teraz tutaj oglądamy z, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, czyli pięć lat później po, powiedzmy, y, tym, co się stało w Cold Warze, tak? I tutaj ostatnio co widzieliśmy, wiadomo, P K, o którym zbytnio dużo nie wiem informacji, e, ludzie próbowali tutaj wysłać S M S P E K, lecz im powiedzmy tutaj nic nie dawało, lecz wysłali notkę, e, tutaj Sergiej, Sergiej Ravenow i otrzymali bardzo fajne informacje.
Najnowszy teaser właśnie dzisiejszy daje nam znać o Ravenowie, a raczej Ravenow, który nie wiem, jak on będzie żył, bo wiecie, on był dosyć, no nie że stary, ale wiecie, o co chodzi. Miał swoje lata w osiemdziesiątym, a teraz, jako że będzie dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie mam pojęcia, ile on będzie miał lat, ale brzmi to crazy i w sumie zobaczcie drugi teaser. A więc tak, to oto i on i jej, jego dane. Mamy personal file summary, oczywiście zero sześć, mamy szósty, yy, to chyba jest raczej, nie, wiecie, w polskim się pisze tak, że mamy pierw dzień, miesiąc i rok, tak? Tutaj w angielskim raczej jest tak, że to jest miesiąc, to jest czerwiec. Czerwiec mamy oczywiście tutaj dzień, czyli jedenastego czerwca osiemdziesiątego piątego roku. I oczywiście mamy Sergej, first name, Sergej Ravenow, tutaj odpowiedni tymczasowy status, nie wiadomo, gdzie jest, gdzie on przebywa i tak dalej. Oczywiście tutaj pochodzenie z Ru-, Ro-, Rosji. E, Tutaj mamy, powiedzmy, nie działania, tylko wiecie, współte. Spetsnaz Counter Terrorism def-, def-, Defected w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Known Associate with the Soviet-based Group, czy wiadomo, Omega tu jest, bo on był jakby z Omegą, ale oczywiście był tutaj tajnym szczurem, powiedzmy, który tak naprawdę był po tej dobrej stronie, tak? Known Association with C I A-based i tutaj pewnie jest Requiem, także no. Więc tyle, co z tego teasera możemy wyciągnąć, że po prostu po wydarzeniach z Forsaken wydaje się, że Ravenov zniknął z radaru. No ale dokąd? Tutaj szybko dla was to tłumacząc, tę tą dolną notkę, tak, yy, przez I M O przesłało kilka plików z datą tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty potencjalnymi konsulta-, konsultanci. Jesteśmy tu jakiś już czas. Chcę twoje ujęcie, znasz ich? Czy możemy im zaufać? Więc brzmi, jakby był jakiś, wiecie, on rekrutowany albo sprawdzany, wiecie, pyta się, czy ich znasz, czy możemy im zaufać. Brzmi, jakby właśnie ktoś go, nie wiem, o coś wypytywał, czy coś w tym stylu. A więc no, ale to wciąż jest takie bardzo dziwne, ponieważ on w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ponieważ akcja się będzie właśnie działa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, już tłumaczę ponownie, czyli będzie to oczywiście przed, e, tutaj Modern Warfare dwa, ale po Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, e, czyli tutaj powiedzmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ponieważ po eksplozji całego Verdańska, czyli tak jakby tak naprawdę po Cold Warze, tak? E, akcja tutaj grywalna, gameplay, gameplay niby ma się dziać w dwudziestym pierwszym, tak? E, więc no, on by na oko miał około siedemdziesiąt lat. Także, cja, trochę to byłoby dziwne, co nie? Wiecie, fabuła w Cold War nie było to nic szalonego, może oczywiście być zaczerpnięta z Cold War'a, ale to oczywiście w starej, wiadomo, nic nie będzie coś super szał, bo no bo wiadomo, nie, raczej nie do, osiągnął tego, co było kiedyś, prawda, e, tej fabuły, lecz no, zombie nie są oparte na rundach, więc to od razu takie, wiadomo, ze strony gameplayu inaczej, inna perspektywa, tak, oczekiwania, czego się chce, e, więc zobaczymy, jak wyjdzie po prostu ten cały Outbreak dwa zero. Ale moi drodzy, tutaj jeśli chodzi o większość teaserów, to byłoby wszystko. E, na razie tak to wygląda. Ogólnie dosyć szalonie, ponieważ od niedzieli, wiadomo, do poniedziałku i pewnie nawet dzi-, dziś, czy jakby to oglądacie, będzie kolejny teaser, także będę starał się oczywiście robić te filmy na bieżąco, tak żebyście widzieli natychmiastowe informacje, także jeżeli chcecie być na bieżąco i mieć, otrzymywać te informacje bardzo szybko, e, polecam oczywiście śledzić mnie na Twitterze, link w opisie, lub na Discordzie, tam szybciej udostępniam te całe informacje i tak dalej. E, no i tak przede wszystkim także tutaj na kanale, jakbyście chcieli, to bardzo, e, docenię, że zostawicie łapę w górę, e, bardzo mi tutaj dużo pomoże, a wam tylko tak naprawdę zajmie sekundę.
Także możecie dać, co o tym myślicie. Z członków Requiem, Projekt Janus, Janusz i więcej na stole do zbadania. W przeciwieństwie do Vanguard, ta historia wydaje się od samego początku bezpośrednio wiązać z zimną wojną. Ja już znikam, także dziękuję wam za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.